Paweł Ponczek Sikora!
A Ponczek wniósł na wagę 77 600, a więc plus tolerancja pół kilo wypełnia limit półśredniej kategorii. Zapraszamy na środek. Zapraszamy za moment jego przeciwnika, a jest nim
Dawid Malczyński!
Dawid wniósł na wagę, bo się rusza, chcę zobaczyć. 77 200. Więc odrobinę dosłownie lżejszy. Zapraszam cię, Dawid, na face to face. I do publiczności, panowie. Nie, ja jeszcze cię zapytam. Ponczek, jak w maśle praktycznie, bo pod sam kurek tam wyszło 600, tak? Wymierzone.
Ja jestem grubiutki na co dzień i 77, 78 to jest moja naturalna waga, także normalnie rogaliki jadłem na śniadanie i wychodzę, nie?
16,5 centymetra różnicy, jeżeli chodzi o zasięg. Ciężko mi sobie to wyobrazić inaczej niż wchodzenie w nogi, próbowanie obalenia Dawida i tam popracowanie nad nim.
Mogę w nogi, ale nie muszę. Przez rok nauczyłem się troszkę więcej niż to, co pokazałem na Rudym.
Naród, ale...
Nie w Rudym.
Mówi, że nie w rudym, ale ręce pracują.
Tak, dużo lepiej ręce chodzą niż rok temu. No mam nadzieję, że pokażę coś więcej niż pojedynczy sierpowy, nie?
Okej, bardzo dziękuję. Duże brawa, już się nie mogę doczekać jutrzejszego pojedynku. Dawid, powiem tak, jak sobie patrzę na ksywki dzisiaj, to nie ma twojej. A ja gdzieś się mówiło w kuluarach o tym i jak ja zobaczyłem ostatnio low kicki, które sprzedajesz na tym worku, to myślałem, że go wymieniacie z 3 razy. No to jest ta siła. Czy jutro pokażesz siłę low kicków?
No tak, postaram się. A <clears throat> wracając do twojego pytania, czemu nie ma ksywy Bocian? Wszyscy sobie tak w żartach na mnie mówili. Ja postanowiłem ustawić sobie taki nick, taką ksywkę. No i nie kopnąłem ani jednego midla, dostałem knockout od Polaka, więc pierdolę tego Bociana. Wracam jako Dawid Malczyński.
Okej, a czyli rozumiem, jak jutro będzie low, to ewentualnie możemy podyskutować dalej.
Tak.
Widziałem podczas przygotowań, kładliście spory nacisk też na, oczywiście przekrojowo na wszystkie, czy zapasy, czy stójkę, ale ten parter był mocno też robiony. Spodziewasz się, że jednak tamta gra będzie przeprowadzona?
No tak, ja jestem generalnie przygotowany na wszystko. Na zapasy, na stójkę, nie wiem, kurwa, konkurs taneczny możemy też zrobić. No jestem gotowy na wszystko po prostu, na obalania, tylko nie na knockout.
No to tego ci na pewno nie życzę, jeżeli chodzi o twój knockout na tobie. Moi drodzy, duże brawa dla obu panów, na pewno sportowy pojedynek.